Tak bardzo mnie boli, że ludzie, którzy odpowiadają za granice zachodnie, są powstrzymywani przez swoich przełożonych do czynów, które powinny mieć miejsce, czyli chronienia Polaków i Polek od zagrożeń, tak wschodnich, jak i zachodnich.
Nie zgadzam się na militaryzację języka, na przejmowanie języka skrajnej prawicy. Nie tego oczekiwali od nas wyborcy i wyborczynie koalicji rządzącej. A do prawicy chciałam powiedzieć, żebyście przestali straszyć Polki i Polaków.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, dziś przyszło nam mówić o wojsku, o skutkach pełnienia służby za granicą, o skutkach pełnienia służby w Polsce. Mówimy o tym, że wojsko to nie jest tylko defilady, to nie są tylko defilady, to nie jest tylko ubieranie munduru galowego, ale przede wszystkim ryzykowanie życiem, zdrowiem, szczęściem własnej rodziny. To jest, proszę Państwa, coś znacznie więcej niż my sobie tak ogólnie rzecz biorąc, spokojnie żyjąc dzięki poświęceniu tych żołnierzy właśnie czymś zupełnie innym, ryzykownym. I wtedy, kiedy na ołtarzu polskiej wolności, wtedy, kiedy na ołtarzu demokracji kładzie się własne życie i zdrowie, wtedy państwo polskie powinno nie wahać się, tylko brać odpowiedzialność za losy tak poszkodowanych żołnierzy, którzy oczywiście podpisują kontrakt, ale działają na rozkaz. Oni nie mają za bardzo wyboru. Dostają rozkaz i idą walczyć o Polskę, o zadania, które są im przydzielone. I na tym polega służba wojskowa. Służba wojskowa, proszę Państwa, jeszcze raz to podkreślę, to jest danina krwi dla obrony granic Rzeczypospolitej. Dlatego tak ciężko mi jest na duszy zawsze mówić o tym, że co niektórzy powołują zespoły prokuratorów, którzy mają dbać o to, żeby żołnierze za bardzo nie wykonywali swoich obowiązków na granicy wschodniej. Bardzo to boli byłego żołnierza, bowiem to patriotyzm nakazuje żołnierzom poświęcać siebie dla obrony Rzeczypospolitej, granic zgodnie z Konstytucją Rzeczypospolitej. Dlatego też tak bardzo mnie boli, że ludzie, którzy odpowiadają za granice zachodnie, są powstrzymywani przez swoich przełożonych do czynów, które powinny mieć miejsce, czyli chronienia Polaków i Polek od zagrożeń, tak wschodnich, jak i zachodnich. Powracając do weteranów, proszę Państwa, taki nasz obowiązek dbać o ludzi, którzy poświęcili swoje zdrowie i życie Rzeczypospolitej. To jest nasz obowiązek, ale i prawo.
Dlatego też myślę sobie, że oni powinni być noszeni na rękach. A na koniec chcę państwu powiedzieć, że w Ameryce jest taki zwyczaj, moi drodzy Polacy, że żołnierzom, a szczególnie weteranom, dziękuje się za służbę na ulicach. Oni się nie wstydzą chodzić w mundurach po ulicach miast Stanów Zjednoczonych. Dlatego też, będąc wyrazicielem republikanów, ale sądzę, że większości Polaków, mówię: dziękuję wam za służbę. Weterani, dziękuję wam za służbę, żołnierze. Czołem Wielkiej Polsce. Wszystkiego najlepszego, chłopy. No i panie oczywiście. Dziękuję za...
Dziękuję, panie marszałku. Wysoka Izbo. Składam wniosek o przejście do porządku obrad, dlatego że już nie mogę słuchać dłużej pauperyzacji intelektualnej, która w rozmowie o migracji panuje na tej Izbie. Nie zgadzam się na militaryzację języka, na przejmowanie języka skrajnej prawicy. Nie tego oczekiwali od nas wyborcy i wyborczynie koalicji rządzącej. A do prawicy chciałam powiedzieć, żebyście przestali straszyć Polki i Polaków. Ja doskonale rozumiem lęki wszystkich was, wszystkich ludzi, którzy oglądają różne obrazki, ale pamiętajcie, część z nich jest zmanipulowana, część z nich tworzą osoby, które tłuką się w klatkach po mordzie po prostu w ramach Federacji MMA i nic nie wiedzą na temat migracji. Porozmawiajmy poważnie na ten temat, bo to nie jest kwestia tylko na wnioski formalne. Problemy migracyjne istnieją, ale nie rozwiązuje się ich w ten sposób, że przejmuje się rolę państwa przez jakieś bojówki, które się wysyła na granicę. Prawo do stosowania środków przymusu bezpośredniego mają tylko służby państwa. Dziękuję.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo! Na początek również składam podziękowania za przygotowanie tej ustawy. Chciałem zapytać o trzy konkretne rzeczy. Czy możliwe jest elektroniczne złożenie wniosków, czy tylko pisemnie? Czy możliwe będzie ujednolicenie praktyki między MON, MSWiA, ABW i czy powołany zostanie jakiś organ koordynacyjny, czy każda z tych instytucji sama będzie sobie ustalała własne kryteria? I czy możliwe będzie ponowne rozpatrzenie wniosków w przypadku zwiększenia uszczerbku na zdrowiu w późniejszym czasie po przyznaniu tej rekompensaty? Dziękuję.
Pani poseł Iwona Małgorzata Krawczyk, Koalicja Obywatelska.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze! Wyrażam głęboki szacunek i uznanie dla wszystkich polskich weteranów misji zagranicznych, żołnierzy, medyków, logistyków i funkcjonariuszy, którzy z narażeniem zdrowia i życia pełnili służbę poza jej granicami. Ich poświęcenie zasługuje nie tylko na pamięć i wdzięczność, ale również na realne wsparcie systemowe. W związku z procedowaną ustawą Chciałabym zapytać, czy ministerstwo planuje objąć nowymi przepisami również tych weteranów, którzy w przeszłości z uwagi na obowiązujący wówczas wyłącznie tryb sądowy nie uzyskali świadczeń, zrezygnowali z dochodzenia do roszczeń lub ponieśli wysokie koszty nieudanych postępowań. Czy przewidziano dla nich ścieżkę ponownego rozpatrzenia spraw lub rekompensaty? Dziękuję bardzo.
Pan poseł Dariusz Matecki, Prawo i Sprawiedliwość.
Szanowny panie marszałku, będziemy wspierać każdą inicjatywę, która niesie pomoc polskim weteranom, polskim żołnierzom, ale muszę się odnieść do pewnych plugawych kłamstw środowiska Koalicji Obywatelskiej, które padły z tej mównicy, a mianowicie, że oni zawsze są za żołnierzami. My pamiętamy, jak 3 lata temu w sposób najbardziej brutalny, obrzydliwy atakowali strażników granicznych i polskich żołnierzy. Z twarzy tych ataków pani Kurdej-Szatan zrobili gwiazdeczkę siłowo przejętej telewizji publicznej. W prokuraturze jedna z pierwszych decyzji Bodnara to było powołanie zespołu do ścigania strażników granicznych za to, że bronią polskiej granicy. To jest nóż wbity w plecy tym ludziom. Człowiek wyrzucony z policji za to, że zwrócił uwagę pani poseł Jachirze. Dziesiątki wulgaryzmów rzucanych w kierunku naszych mundurowych, naszych bohaterów. I wy dzisiaj macie czelność mówić, że wy za nimi jesteście, nakazując im to, żeby pełnili rolę taksówek dla nielegalnych migrantów i narażali się tym samym na krytykę ze strony społeczeństwa.
Pan poseł Grzegorz Płaczek, Konfederacja.
Wstydu nie macie!
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! W Polsce mieszkają funkcjonariusze, żołnierze, którzy ponieśli uszczerbek na zdrowiu, broniąc bezpieczeństwa Polski, służąc poza naszymi granicami. Wielu z nich, co oczywiście haniebne, szukając sprawiedliwości, musiało szukać tej sprawiedliwości w sądach, co jest absolutnie nieakceptowalne. Ustawa oczywiście wydaje się rozwiązaniem idącym w dobrym kierunku, ale pytanie, czy polski rząd i czy Ministerstwo Obrony Narodowej planuje jakiekolwiek inne kolejne rozwiązania, chociażby związane z aktywizacją zawodową tych weteranów albo z aktywizacją edukacyjną. Bo oczywiście zachęcać do tego, żeby ktoś wstąpił w szeregi polskiego wojska, jest łatwo, ale tylko pod warunkiem, to ma sens wtedy, kiedy żołnierz polski będzie wiedział, że nigdy nie pozostanie sam.
Pan poseł Bartłomiej Dorywalski, Prawo i Sprawiedliwość.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Nasi weterani to nie tylko bohaterowie wojen i misji wojskowej.
To również strażnicy wartości, jakimi są wolność, solidarność i odpowiedzialność międzynarodowa. Ich służba na misjach stabilizacyjnych, pokojowych i bojowych od Bałkanów przez Irak po Afganistan to nie tylko osobiste poświęcenie, ale także wkład w budowanie pozycji Polski na arenie międzynarodowej. Wiele osób wracało z tych misji z trwałym uszczerbkiem na zdrowiu, zarówno fizycznym, jak i psychicznym, który znacząco wpłynął na ich dalsze życie zawodowe, rodzinne, społeczne. Procedowane rozwiązanie legislacyjne należy ocenić pozytywnie jako krok w stronę wyrównania wieloletnich nierówności oraz uznania poświęcenia wszystkich żołnierzy i funkcjonariuszy pełniących służbę w warunkach zagrożenia życia i zdrowia. Niezbędne jest jednak, by mechanizm ten był realny w praktyce, przejrzysty oraz odporny na uznaniowość. W związku z powyższym pragnę zapytać, jakie środki budżetowe zostaną zabezpieczone na wypłatę rekompensat w ciągu pierwszych 3 lat obowiązywania ustawy i czy przewiduje się mechanizm ich waloryzacji w przypadku opóźnień w procesie przyznawania świadczeń.
Pan poseł Witold Tumanowicz, Konfederacja.
Dziękuję.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Wszystkim powinno nam zależeć na tym, by rekompensata za doznane krzywdy dla żołnierzy były możliwie jak największe. W związku z tym mam pytania. Jakie działania będą podjęte przez rząd, by zapewnić rehabilitację, reintegrację społeczną, wsparcie psychologiczne czy choćby możliwość ponownego wejścia na rynek pracy dla żołnierzy, dla weteranów? Czy żołnierze broniący polskich granic tutaj na miejscu przed zalewem imigrantów będą mogli skorzystać z zapisów ustawy, a jeśli nie, to czy rząd planuje rozszerzenie tejże ustawy? No i chciałbym rzeczywiście z tego miejsca, tak jak i tutaj wielu poprzedników, wyrazić szacunek dla wszystkich żołnierzy, zarówno na misjach zagranicznych, jak i tych, którzy bronią polskiej granicy tutaj na miejscu, ponieważ ich służba, ich poświęcenie jest dla nas najbardziej cenne. Dziękuję bardzo.
Pan poseł Michał Woś, Prawo i Sprawiedliwość.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, będziemy zawsze wspierać wszystkie projekty, które służą wzmocnieniu morale polskiego żołnierza, które służą wsparciu dla weteranów, ale też wsparciu dla tych, którzy noszą mundur, bo jesteśmy murem za polskim mundurem. Ale Wysoka Izbo, hańbą, hańbą dla rządu koalicji 13 grudnia jest to, że przy prokuraturze okręgowej wciąż funkcjonuje w Siedlcach, wciąż funkcjonuje zespół do spraw ścigania obrońców polskich granic. Hańbą dla tej koalicji, dla tej Izby, dla państwa polskiego jest to, że pozwalacie, będąc odpowiedzialnymi za Polskę, żeby był zespół bodnarowców ścigających obrońców polskich granic. Zespół, który wywlekł żołnierzy, zakuwając ich w kajdany i który teraz postawił zarzuty i wysłał akt oskarżenia przeciwko jednemu z żołnierzy za to, że bronił granicy polsko-białoruskiej. Tym ludziom należą się podziękowania, odznaczenia i cześć i honor, a nie zarzuty i akty oskarżenia. Dlatego apeluję po raz kolejny, żeby jak najszybciej zlikwidować ten zespół i miarą waszego podejścia do państwa polskiego i do szacunku do munduru jest to, jak długo ten zespół będzie funkcjonował. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca.
Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia!